No cóż, chyba nic więcej się od ciebie nie dowiem.
Jestem wolny?
Foltest, król Temerii, został zamordowany. Niestety, na razie jedynym podejrzanym jesteś ty.
Zgniję w lochu tylko dlatego, że morderca okazał się sprytniejszy od ciebie. Przykre.
Na pewno nie zgnijesz w lochu. Powieszą cię.
To może przekonaj ich, żeby tego nie robili.
Nie mam żadnego wpływu na wyroki sądu.
A gdyby ktoś poświadczył za mnie?
A masz świadka?
Miałem na myśli Triss.
Gdyby nie była twoją kochanką, kto wie, ale jest i wszyscy o tym wiedzą.
Co z nią?
Nic jej nie jest. Z tego co wiem, została zaproszona na posiedzenie Rady Regencyjnej.
Jak sytuacja w Temerii?
Zebrała się Rada Regencyjna, która ma zaprowadzić porządek. A to oznacza trzy rzeczy. Zapanuje całkowity burdel, w mieście zabraknie wina, a miejscowe dziwki obłowią się jak nigdy.
Triss bierze udział w obradach?
Owszem, tylko po to, żeby się dowiedzieć, że nie jest już potrzebna.
Skąd wiesz?
Jestem od tego, żeby wiedzieć.
Chcą mieć królestwo bez czarodziejki?
Na razie mają królestwo bez króla, więc wykorzystają każdą okazję, żeby jej się pozbyć.
To kto będzie rządził?
Głównymi pretendentami są hrabia Maravel i baron Kimbolt. To oni teraz władają zamkiem Lawaletów.
Są jeszcze bękarty Foltesta.
Tak, w ich żyłach płynie królewska krew. I to one, a nie jacyś szlachetkowie mają prawo do tronu.
Foltest dużo o tobie opowiadał.
Gdyby nie on, byłbym włóczęgą albo pijakiem. Powiedziałbym, że Foltest zrobił dla mnie więcej niż ojciec. A mój ojciec nie zrobił dla mnie nic. Nawet go nie poznałem. Dlatego nie spocznę, dopóki morderca nie zostanie ukarany.
Co ty tak właściwie robisz, Roche?
Wykonuję rozkazy, których inni nie potrafią wykonać.
Jesteś dowódcą niebieskich pasów, więc zrób coś do kurwy nędzy. Morderca znajduje się na wolności. Z każdą chwilą jest coraz dalej.
Wersja z mnichem zabójcą mnie nie przekonuje.
Nie powiedziałem, że był mnichem. Był w habicie. Odpłynął łodzią z oddziałem z Scoia'tael.
Rozpoznałbyś go?
Jasne. Nigdy nie widziałem takiej góry mięcha.
Co byś zrobił, gdyby udało ci się uciec?
Zapolowałbym na tego królobójcę.
Wiesz, gdzie go szukać?
Scoia'tael pomogli mi w ucieczce.
Wolę stronę Roche'a.
Od nich trzeba zacząć. Myślę, że wiesz, co to za jedni.
Niby skąd mam wiedzieć?
Mieli trofea, maski w niebieskie pasy.
Komando Iorwetha. Zatem mamy trop. Wiem, gdzie ich szukać.
Daj mi pić. Tortury wywołują u mnie ogromne pragnienie.
W sumie, dlaczego nie? Wes!
Przynieś nam coś do picia.
No, nie można było tak od razu.
Sam jesteś sobie winien. Twój los w twoich rękach. Dziękuję.
No, rzeczywiście spragniony.
Kobiety służą w jednostkach specjalnych. Nie wiedziałem.
Wes jest jednym z moich najlepszych żołnierzy.
Jak trafiła do niebieskich pasów?
Wyciągnąłem ją z łap Scoia'tael. Miała 16 lat, jak spalili jej wioskę i wyrżnęli mieszkańców. Spodobała się dowódcy komanda i tylko dlatego ją oszczędzili. Ostatnia sprawa. To są akta niejakiego Geralta z Rivii.
Dotyczące śmierci króla?
Śmierci Geralta. Raport dotyczy wydarzeń sprzed 5 lat. Rivia, miasto liczące 1234 mieszkańców. Pośród nich żyje 253 nieludzi. 25 września 1268 roku wybucha pogrom. Ulice spływają krwią elfów i krasnoludów. Tylko jeden człowiek staje naprzeciw rozjuszonego tłumu. W czasie zamieszek ginie 76 nieludzi, w tym wiedźmin Geralt z Rivii, pchnięty w pierś widłami przez człowieka, o którym wiadomo jedynie, że nazywał się Rob i miał dług w wysokości 3 koron w lokalnej karczmie. Ratując wiedźmina, ginie też Yennefer z Vengerbergu. Ciała Geralta i czarodziejki zabiera tajemnicza dziewczyna o popielatych włosach. Miejsce pochówku pozostaje nieznane.
Pamiętam. Rivia. Yennefer.
Co się z tobą dzieje?
Widziałem to. Zobaczyłem własną śmierć.
Wróciła ci pamięć?
Pamiętam tylko to, sam koniec.
Wes! Skończyłem. Skuj go.
Daj mi klucz. O świcie wypływam. Straż przyjdzie tutaj za 5 minut. Zjedz coś, przyda ci się.
Kluczyk. Dziwne te kajdanki.
Jeszcze wczoraj na rękach go nosili. Jak bohatyra.
Nie dziwota! Sam widziałem, jak 20 ludzi trupem położył.
To prawda. Zasuwał po murach i nie było widać, gdzie ma miecz, tak nim wywijał.
A jak bestia nadleciała, to myślał, że go na strzępy rozerwie.
Poczekaj, jutro będą z niego skórę pasami drzeć. Może też damy mu wycisk za Foltesta.
Szkoda takiego gówna tykać, tylko człowiek se łapy po...
Straż! Podejdź tu!
Czego się drzesz? Mamy cię uciszyć?
O, to.
Gdyby nie było tych krat, inaczej byście gadali.
Ta? No to zobaczymy. Wytłukę z ciebie podroby!
No i system walki też tutaj jest do dupy. Po prostu powciskaj człowieku, żeby się udało. Nic tu więcej nie ma? Nie.
Cholerne pochodnie mogą mnie zobaczyć.
Co to?
No idziesz tu, kolego. Dobra, najpierw talent. Odblokowuje parowanie ciosów. O, dobra. Redukcja obrażeń podczas bloku 100% przy pełnym wigorze. No to tak. To bym bardzo chciał. I kot.
Niech ich dunder świśnie. Od miesiąca nic, tylko ta gówniana kasza.
No, maleńka, nareszcie sami. Tylko ty i ja. Miejsce może niezbyt romantyczne, ale... Wiedźmin na wolności! Nóże!
No i się nie udało.
No co jest? Nie słyszycie mnie? Więzień uciekł! Straż! Gdzie oni się podzieli?
No, okropny system skradania. On nie działa. O!
Jest wielki.
A w środku Arian. Co? Oczywiście.
Spokojnie, Arian.
Co tu robisz?
A jak myślisz?
Za co cię zamknęli?
Zabiłem Foltesta. Podobno.
Szkoda. Miałem nadzieję, że zrobię to osobiście. Słyszałeś coś o mojej matce? Foltest nie uczynił jej krzywdy?
Foltest kazał niebieskim pasom strzec jej jak oka w głowie.
Skurwiel. Powinien ją chronić ktoś szlachetnie urodzony. Baronet co najmniej.
Nie.
Musimy ratować życie.
Dla mnie honor jest ważniejszy od życia.
Co chcesz zrobić?
To już nie twoja rzecz. Najpierw musimy się przedostać do składu oliwy. Stamtąd można się wydostać na zewnątrz. Musisz mi pomóc. Brakuje mi sił. Poczekam tu. Wróć, jak oczyścisz przejście.
Wróć, jak już zrobisz całą robotę za mnie. Moje ulubione.
Państwo, którego władca tytułuje się cesarzem. Temeria nie.
Co jest?
Ja pierdolę, musiałeś się odwrócić.
Kunia morda! Otoczyć go!
System skradania jebany. Ja pierdolę, gówno.
Jest wielki, skrzydlaty i zionie ogniem. Może kondor, ale zionie ogniem? Nie wiem.
Ogłusz, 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 ogłusz. Geralt, czemu ty chodzisz, jakbyś kulał?
Pomóż mi wstać.
O, ja pierdolę, i tak powoli.
Teraz schodami na górę. Tędy.
Niemożliwy zapis.
Drugie drzwi na lewo to skład Oliwy.
Chodź ze mną. Tu nie masz już nic do zrobienia.
Mylisz się. Mam jeszcze wiele do zrobienia.
Sam?
Nie będę potrzebował niczyjej pomocy.
To twoje ostatnie słowo?
Żegnaj, Wiedźminie.
A, czy ja tędy wychodzę?
Stój! Wiedźminie! Mówią, że zabiłeś króla.
Nie, nie zabiłem.
Wierzę ci.
No cieszę się. Głupio by wyszło, gdybym musiał cię teraz zabić. Rębacze przeżyli szturm?
Piją na umór od 2 dni. Jestem ci coś winien.
Nie jesteś.
W czasie szturmu wpadliśmy w kocioł. Wiesz, jak się rycerstwo zablokuje w ciasnym przejściu, ruszyć się nie ma gdzie, z tyłu napierają, z przodu stoją, z góry sieką halabardami. No i zgnietliby mnie, gdyby nie pancerz. Poza tym z 10 razy dostałem po hełmie. W uszach mi dzwoni i żygam cięgiem. Ale żyję.
Do wesela się zagoi. Byłeś z rębaczami, gdy wpadliście w pułapkę wiewiórek?
Byłem.
Zdzieblarz mówił, że Scoia'tael byli wyjątkowo zajadli. Zauważyłeś jakieś znaki szczególne? Rozpoznałeś komando?
Nosili maski oddziałów specjalnych, jak trofea. I ciągle wrzeszczeli Iorweth.
Skąd tam się wziął smok?
Nie mam pojęcia, ale ocalił nas. Elfy przestały strzelać. Więcej nie wiem, bo uciekaliśmy, jakby nas sam diabeł ścigał. Weź to. Zdzieblarz kazał mi się tego uczyć, ale to nie dla mnie. Nie będę łowcą smoków. A tobie może się przyda.
Może.
Pora na mnie.
Grobli pilnują strażnicy. Nie prześliźniesz się.
Odciągnij ich.
Mhm, ale pamiętaj, jeśli dojdzie do walki, nie licz na mnie. Może nawet staniemy przeciwko sobie.
Oby nie, idź już.
Daj mi chwilę.
Tak na zaś.
Morderca króla uciekł! Odetniemy mu drogę! Poprowadzę!
Dobra, idziemy.
Powolutku.
Geralt, tutaj!
Tris.
Nie musiałeś podpalać zamku. Miałeś się przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę. Tris, wszystko w porządku?
Nie jestem już królewską doradczynią. Straciłam urząd, dom w Wyzimie, wiedźmińska kochanica, dziwka królobójcy. Tak się o mnie teraz mówi.
Trzeba było nie wparadować w nasze życie intymne, to by teraz nie było.
Sama chciałaś być na świeczniku.
Bezkrólewie to bezprawie. W Temerii rządzą teraz gnidy pokroju barona Kimbolta i Maravela.
Tylko stary Natalis może zaprowadzić porządek.
Natalis jest daleko stąd. Poza tym nie ma szans na koronę. Zbyt nisko urodzony, nie to co Kimbold.
Nie czas na polityczne dywagacje. Dowiedziałeś się czegoś o królobójcy?
Tydzień temu mój informator z Flotsam przesłał wieści. W towarzystwie Iorwetha widziano wielkiego, łysego mężczyznę, którego wygląd zgadza się z twoim opisem.
W takim razie Flotsam. Jak długo potrwa żegluga?
Kilka dni. Faktoria leży w lasach na granicy z Aedirn. To terytorium Iorwetha. Gotowi?
Ruszajmy. Triss, zejdźmy pod pokład.
Tak?
Zajmiesz się moimi ranami.
Mhm.
I opowiesz mi o Yennefer. Wszystko. Ze szczegółami, nawet tymi, o których wolałabyś nie mówić. Nawet tymi, które mogą boleć.
Wszyscy na pokład! Uwaga na cumach! Chronić burtę!
Suma klar, kapitanie!
Honor to jednak zabawna rzecz. Honor nakazał Arianowi podjąć nierówną walkę z potęgą Temerii. Gdy został pokonany, Honor ugiął kark Ariana, by ocalić życie jego ludzi, lecz ten sam honor nie pozwolił mu ocalić samego siebie.
Ej, to jest ładny arcik.
Podejrzewam, że nie jest na tym świecie łatwo, jeśli przylgnie do ciebie miano królobójcy. W dodatku komuś takiemu jak Geralt. Cóż za wyjątkowy pech. Znam go od dawna i wiem, że królowie, dwory i polityka obchodzą go tyle, co zeszłoroczny śnieg. Ale hej, nie zawsze dostajemy od życia to, co chcemy, prawda? Czasami przyjdzie nam przestawać z osobnikami tak odpychającymi, jak Vernon Roche. Cóż, nie będę się tłumaczył. I ja miałem swoje powody. Rejs do Flotsam upłynął Wiedźminowi na rozmowach. Długimi wieczorami, gdy woda chlupotała za burtą, Triss opowiadała zapomniane historie o dziecku niespodziance i trudnej miłości łączącej go z czarodziejką Yennefer. Historię życia, któremu odebrano. Nudzę was? Nie odkładajcie tego dzieła, moi drodzy, albowiem za chwilę ktoś zupełnie wyjątkowy pojawi się na szubienicy.